Dzień dobry Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam jak zawsze bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi loquuntur, Monety mówią. Dzisiaj chciałbym przyjrzeć się bliżej zagadnieniu kultu węża, a konkretnie ogromnego węża określanego w źródłach jako Neos Asklepios, nowy Asklepios. Czyli inaczej, jak odróżnić zwykłego węża od boga Glykona. Jeśli chodzi o kult Glykona, dużo zawdzięczamy tutaj Lukianowi, znakomitemu autorowi żyjącemu w II wieku naszej ery. I Lukian znany jest jako prześmiewca, satyryk, człowiek, który potrafi kąsać ostro ciętą ironią, a jedną z osób, które ową ironią, ale także wydaje się szczerym oburzeniem potraktował, był niejaki Aleksander z Abonutejchos. Abonutejchos, istotna dla nas informacja, jeśli chodzi o miasto. Ma ono swoje mennictwo, ale o tym za chwilę. Otóż ów Aleksander rozpropagował kult owego Glykona. Lukian pisze w sposób następujący w przekładzie Madydy. Kiedy Aleksander, otoczony tą teatralną okazałością, przybył po długim czasie do własnej ojczyzny, czyli właśnie do miasta Abonutejchos w Azji Mniejszej, niezbyt istotnego ośrodka do czasów Aleksandra, zyskał sobie rozgłos i sławę. Udawał szalonego, a usta jego niekiedy napełniały się pianą. Przychodziło mu to z łatwością, gdyż żuł korzeń barwiący rośliny zwanej mydlnicą. W oczach jego jednak nawet piana była czymś boskim i strasznym. Wraz z Kokonasem już dawno sporządził sobie i przygotował głowę węża z lnianych szmatek, która zdradzała pewne podobieństwo do ludzkiej twarzy. To dość istotne, bo jeśli spojrzą Państwo na najlepiej zachowany wizerunek, posąg Glykona, obecnie znajduje się on w Konstancy w Rumunii, ponieważ właśnie w antycznym Tomi został odnaleziony, to rzeczywiście zobaczymy, że jest to wąż z włosami, który ma też uszy zewnętrzne.
Właśnie, dalej, oddajmy głos Lukianowi. Pomalowana, dobrze oddana, za pociągnięciem włosa końskiego otwierała i znów zamykała paszczę. Z niej zaś, jak u węża, wynurzał się dwudzielny czarny język, także poruszany za pomocą włosia. W zapasie był również ów wąż pelajski, hodowany w domu, który w odpowiedniej chwili miał się ukazać i wziąć udział w widowisku, a raczej stać się głównym aktorem. Trzeba było już zacząć. Wpadł więc na taki pomysł. Nocą zbliżył się do fundamentów świątyni, które niedawno zaczęto zakładać. Zebrała się w nich woda, która ściekała skądś tam na miejscu lub spadła z nieba. Złożył tam gęsie jajo, uprzednio wypróżnione, które kryło w sobie jakiegoś dopiero co wylęgłego gada. Zanurzył je głęboko w błocie i zaraz się oddalił. O świcie wpadł na rynek nago, z pozłacaną przepaską na biodrach i do tego z owym sierpem w ręku. Jednocześnie potrząsał rozpuszczonym włosem na głowie, jak kapłani zbierający jałmużnę dla wielkiej matki, czyli Kybele. I ludzie natchnieni. Wyszedł na jakiś wysoki ołtarz i jął przemawiać do ludu, wielbiąc miasto, które przyjmie Boga w cielesnej postaci. Obecni, a zbiegło się niemal całe miasto, nie zabrakło także kobiet, starców i dzieci, trwali w osłupieniu. Zaczęli się modlić i oddawać hołdy. Wypowiadając jakieś niezrozumiałe wyrazy, jak gdyby fenickie lub hebrajskie, wstrząsnął ludźmi, którzy nie mieli pojęcia, co on właściwie mówi. To tylko było im jasne, że do wszystkiego miesza Apollona i Asklepiosa. Następnie popędził biegiem na miejsce, gdzie miała stanąć świątynia. Zbliżył się do wykopu i do zbudowanego uprzednio źródła wyroczni wszedł do wody i doniosłym głosem zaczął śpiewać hymny na cześć Asklepiosa i Apollona. Wzywał Boga, by przybył do miasta dla jego zbawienia. Z kolei zażądał czary, którą ktoś mu podał, zanurzył ją w wodzie i z łatwością wydobył wraz z wodą i błotem wspomniane jajo, w którym zamknął wizerunek Boga. Brzegi otworu były zalepione białym woskiem i bielidłem. Wziął jajo do rąk, mówiąc, że już ma Asklepiosa. Obecni patrzyli bacznie, co się dzieje, a jeszcze bardziej dziwili się znalezieniu jaja w błocie. Po rozłupaniu jaja wziął w zgiętą dłoń ów płód gadzinowy.
Widząc, jak się rusza i okręca koło palca, obecni zaraz podnieśli krzyk, witali Boga i wielbili szczęście miasta. Usta każdego szeptały gorące modlitwy, prosili o skarby, bogactwa, zdrowie i inne dobra. Tymczasem on w te pędy pobiegł do swego mieszkania, unosząc ze sobą także nowonarodzonego Asklepiosa, który dwukrotnie ujrzał światło, podczas gdy inni ludzie raz tylko na świat przychodzą. Tym razem porodziła go gęś, a nie Kronis, ani nad Zeusa wrona. Cały tłum podążał za nim, wszyscy w religijnym natchnieniu, opętani nadzieją. I dalej Lukian opisuje, jak ta mistyfikacja trwała, jak rosła sława owego Glykona, który miał uzdrawiać. Jak przed chwilą Państwo usłyszeli, była to tak naprawdę kukła, ale zyskał zainteresowanie nawet dworu cesarskiego i wiemy także, między innymi dzięki Lukianowi, ale także dzięki świadectwom numizmatycznym, że zwrócił się ów Aleksander do cesarza, wówczas panował Antoninus Pius. Dodajmy głos Lukianowi jeszcze. A czy nie wyróżnia się wśród pozostałych takie jeszcze zuchwalstwo Aleksandra? Zwrócił się z prośbą do cesarza, by przemianowano Abonuteichos, nadając mu nazwę Jonopolis, czyli miasto Jonów, a także by bito nową monetę. Na jednej stronie miała być podobizna Glykona, na drugiej Aleksandra z wieńcem na głowie, jaki nosił jego dziadek po ojcu Asklepios i sławnym sierpem Perseusza, który był jego przodkiem po matce. No cóż, taka moneta byłaby prawdziwą gratką, bo rzeczywiście monety upamiętniające postaci istotne dla danych prowincjonalnych miast są niebywałą rzadkością. Oczywiście znamy monety z Soloi chociażby, gdzie mamy Chryzypa, filozofa na awersie, albo mamy Aratosa, autora Fainomenów, znakomitego poety dydaktycznego. Natomiast monet Aleksandra nie mamy. Mamy natomiast monety owego Abonuteichos bite za Antoninusa Piusa w katalogu Roman Provincial Coinage w tomie czwartym. Jest to numer 1881. Ale kult Glykona nie ograniczał się bynajmniej tylko do Azji Mniejszej. Szczególną popularność zdobył sobie w Tracji i Mezji, gdzie tradycje czczenia bóstw uzdrowicieli, właśnie Asklepiosa, Higiei czy Telesforosa były już starsze. O tym zresztą mówiłem bodaj w odcinku 30. I tutaj przejdźmy do tego, jak odróżnić węża Asklepiosa, czy też węża Apollona przy domku Jatros, czyli lekarz, właśnie od naszego Glykona. Oczywiście, jeśli sięgniemy do monet bitych przed drugim wiekiem naszej ery, to zdecydowanie będziemy mogli odrzucić chociażby monety cystoforyczne, jak tutaj z Laodycei czy z Efezu. Tak, te węże, chociaż związane z kultem Asklepiosa czczonego w Pergamonie, tutaj Apameja, tak, czy właśnie ów wspomniany Pergamon, nie mają absolutnie związku z Glykonem. Ale już jeśli sięgniemy do monet właśnie bitych w drugiej połowie wieku II czy w wieku III, tutaj pytanie, czy mamy do czynienia po prostu z wężem Asklepiosa, czy też z nowym Asklepiosem, a zatem Glykonem, jest całkiem zasadne. I tak, jeśli spojrzymy na monetę taką jak na przykład ta, to jest moneta Diadumeniana z Deultum w katalogu Jurukowej 64V. Widzimy tutaj dwa węże. Jeden trzyma Higieja stojąca ze strony lewej, drugi natomiast trzyma Asklepios. I ten wąż Higiei jest oczywiście karmiony z patery, charakterystyczny gest, charakterystyczna poza bogini. Jeśli chodzi o Asklepiosa, z kolei oczywiście wąż oplata jego laskę. I analogicznie, jeśli sięgniemy tutaj do mennictwa ojca Diadumeniana, Makrynusa, to tam mieliśmy Deultum, tutaj z kolei mamy Markianopolis. No to tutaj widzimy doskonale ową Higieję po prostu z wężem uzdrowicielem. I to także rzecz jasna nie jest Glykon. Co jednak jeśli wąż jest przedstawiony samodzielnie, bez innych bóstw. No, chociażby mamy tutaj monetę z Bizye, a też na terenie Tracji. Moneta wybita dla Filipa II. A tutaj widzimy Filipos Kaiser, jeszcze przed podniesieniem go do rangi Augusta. I oczywiście można by powiedzieć, w niektórych nawet katalogach znajdą Państwo tę monetę jako przedstawienie być może Glykona. Natomiast co temu przeczy? To mianowicie to, że ów wąż oplata ów stożkowy przedmiot. Jest to, proszę Państwa, omfalos, a zatem jest to raczej wąż, którego pokonał Apollon, czyli groźny pyton. Natomiast pozostały nam jeszcze inne monety. Tutaj widzą Państwo monetę Gety z Marcianopolis też, gdzie wąż unosi się nad trójnogiem. No i tutaj również przez ów trójnóg raczej powinniśmy mieć konotację z Apollonem jako bóstwem wieszczym. Oczywiście Glykon sam też wieszczył. Natomiast jeśli spojrzymy na kolejne monety, no zacznijmy może tutaj od Septymiusza Sewera, to tak, mamy monetę z Augusty Traiany, czyli obecnej Starej Zagory. I widzimy węża o charakterystycznym podwójnym splocie, bardzo potężnego, długiego węża. Chociaż jest to niewielka skala, ten charakterystyczny splot może już nam sugerować, że mamy do czynienia właśnie z Glykonem. Proszę zwrócić uwagę, że w analogiczny sposób, też jako wąż wielokrotnie splątany, został przedstawiony ów gad na tej monecie też Septymiusza Sewera, ale tym razem z Nikopolis ad Istrum. Jeśli sięgniemy do kolejnych monet z takim wielokrotnym splotem, to tutaj mamy Pautalię i monetę I monetę też Gety. Więc tutaj też możemy mówić o Glykonie. To już ciekawy wariant z nienotowaną legendą awersu, ale o tym za chwilę, ale stan nam troszeczkę utrudnia jednoznaczną identyfikację. A zatem przejdźmy do monet bardziej oczywistych. Widzimy tutaj kolejną monetę, tym razem Sewera Aleksandra i jego matki Julii Mamei. I na rewersie tej monety z Markianopolis widzimy tak samo splątanego węża. Co więcej, widzimy tutaj także język, ewentualnie brodę, która odznacza się na dole głowy owego węża. Więc to jest już niewątpliwie Glykon. Jeśli sięgniemy dalej, Galien, moneta. Tak, tutaj mamy duży brąz Galiena, jedna z ostatnich emisji w Augustie Trajanie. A tutaj już nawet, proszę zwrócić uwagę, nie wygląda to na język, tylko właśnie na brodę, którą ma ów wąż. To jest ten element właśnie włosów, o których pisał Lukian. A zatem mamy do czynienia z Glykonem. I przykład dla nas najlepszy w owym zestawieniu, moneta Karakalli z Pautalii, czyli obecny Kjustandiu w zachodniej Bułgarii, w czasach antycznych to oczywiście Tracja. Karakallo, ładny portret, natomiast przyjrzyjmy się owemu przedstawieniu Glykona. Widzimy długą brodę i widzimy nimb. Nimb, który jest tutaj oznaczeniem świętością, się nie pojawił wraz z chrześcijaństwem. Otaczał głowy zarówno cesarzy, jak i właśnie bóstw, szczególnie świetlistego Apollona, no ale także bóstw leczniczych, które z Apollonem kojarzono. W tym konkretnym przypadku mamy ewidentnie Glykona jako autonomiczne bóstwo. I tutaj jeśli zestawimy ów splot charakterystyczny, proszę zwrócić uwagę, że na tych wszystkich monetach Mamy, nawet jeśli nie ma nimbu, nawet jeśli broda nie jest tak dobrze zaznaczona, mamy ten sam schemat ikonograficzny, podczas gdy na tej monecie z Bizye mamy jednak zupełnie inny wizerunek węża. Węża z, jak powiedziałem, omfalosem, czyli tym mitycznym pępkiem świata, ważnym atrybutem Apollona. Więc oczywiście wciąż mamy ten sam krąg, ale owo bóstwo wykreowane przez Aleksandra w połowie wieku II to jest właśnie ten charakterystycznie splątany wąż, często w nimbie, bardzo często z brodą.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Nummi loquuntur. Monety mówią.